Jesteś menadżerem, powiększa ci się zespół albo masz rotację. Jak dobrać nowych ludzi, żeby się nie pomylić?
Adam Szaran i w tym programie rozmawiamy o rozwoju osobistym, motywacji i o sprzedaży.
Katarzyna Szaran.
I bardzo częste zadanie, kiedy zarządzasz zespołem, no to jest albo skompletować ten zespół w momencie, kiedy mamy jakąś rotację, albo powiększyć ten zespół, jak wszystko dobrze idzie. Więc typowe zadanie przy zarządzaniu no to jest rekrutacja. I teraz my możemy rekrutację zrobić w firmie źle. Chodzi o to, że jeżeli my się pomylimy, no to mamy trzy miesiące pracy kandydata, który się nie sprawdził, czyli to są trzy pensje, dodatkowo powtórzenie całej rekrutacji, czyli rynek jest akurat w tym czasie wolny, handlowiec na przykład nie jeździ, albo będziemy trochę na handlowcach bazowali, pokazując rekrutację, bo to jest taki mój świat. Natomiast metoda będzie uniwersalna. Chodzi o to, żeby się po prostu nie pomylić.
No i musimy unikać trzech błędów, bo są takie trzy błędy, które bardzo często się pojawiają. Po pierwsze, często nie wiemy, kogo szukamy. Mamy jakiś tam profil kandydata, ale później, jak już jest to spotkanie, to okazuje się, że wybieramy na czuja. A, fajnie się z nim rozmawiało, to może i u klienta będzie dobrze rozmawiał. No i później się okazuje, że jednak to nie był dobry wybór. Albo wybieramy kogoś dobrego tylko dlatego, że okazał się być najlepszym, ale na tle bardzo słabych osób. I po prostu później się okazuje, że też nie jesteśmy zadowoleni z takiego pracownika. No i trzeci błąd. Okazuje się, że znaleźliśmy idealnego kandydata, ale on chce zarabiać więcej i to o wiele więcej niż my jesteśmy w stanie mu dać, więc decydujemy się wybrać kogoś, kto oczywiście jest dobry i co najwyżej będzie dążył do tego najlepszego wzoru. I jesteśmy przekonani, że super, bierzemy tę osobę, ale nie zadbaliśmy o dobry proces wdrożenia i znowu następuje zwrot akcji i osoba jest sfrustrowana i czasem odchodzi.
Czyli rzucenie na głęboką wodę może sprawić, że ktoś się utopi, czyli dobry system wdrożenia by uratował tą ostatnią sytuację, ale załóżmy, że go nie ma. Tak czy inaczej zaczynamy od profilu kompetencyjnego. Musimy wiedzieć dokładnie, kogo szukamy i musimy móc to zmierzyć w jakiś sposób. Więc szukamy osoby kompetentnej, tak ogólnie rzecz biorąc można powiedzieć. Zastanówmy się na start, czym jest kompetencja.
Kompetencja to są trzy rzeczy. To jest wiedza, postawa i umiejętności. I teraz tak, wiedzę bardzo łatwo sprawdzić. Zadajemy pytanie na spotkaniu rekrutacyjnym i wiemy, czy kandydat zna odpowiedź, czy nie. Druga rzecz to umiejętność, czyli zadanie. Wymyślamy jakieś zadanie, sprawdzamy umiejętność, już wiemy, jak jest. Trzecia rzecz to postawa. Paradoks polega na tym, że to, co jest najłatwiej zmienialne, bo zarówno wiedza, jak i umiejętności można nabyć, można się ich nauczyć, tak postawy nie jesteśmy w stanie sprawdzić na spotkaniu i też nie jesteśmy w stanie jej łatwo zmienić. Bo co z tego, jeżeli kandydat ma i wiedzę, i umiejętności, a może nas oszukać, może być nieuczciwy?
Czyli to, na czym nam najbardziej zależy, postawa, no generalnie jest bardzo trudno sprawdzalna i bardzo trudno zmienialna. Profil kompetencyjny będzie zawsze zawierał postawy, wiedzę i umiejętności. Dodatkowo jeszcze jakieś inne kategorie, których nie wpiszemy w ogłoszeniu, na przykład, że bardziej kierujemy się na kobiety bądź na mężczyzn. Możemy mieć takie wymaganie, ale go nie będziemy pisali. Tak czy inaczej układamy zadania. Przy wiedzy, no to na przykład możemy zapytać kandydata, jak widzi naszego klienta, czy zna profil naszego klienta, czy wie, jak się dociera do takiego klienta, czyli bardzo szybkie pytania. Umiejętności, no to tutaj możemy zrobić scenki. I teraz jak popatrzymy na umiejętności handlowe, no to tam jest cały zespół umiejętności, które powinniśmy sprawdzać. Czy potrafi wykonywać zimny telefon, czy, czyli robić prospecting, czy potrafi badać potrzeby na poziomie głębokim, czy potrafi prezentować ofertę w typologii value selling, czy potrafi bronić ceny, negocjować, finalizować. No jak sami nie potrafimy tego zrobić, no to trochę nam trudno sprawdzić. Natomiast no, są do tego zadania, te kompetencje też są łatwo zdobywalne na szkoleniu chociażby. Tutaj zapraszam na szkolenie otwarte. Tak czy inaczej układamy zadania. A samą postawę stwierdzamy po tym, jak przebiegała kariera naszego kandydata, czyli już w C V da się zobaczyć, kiedy on mówi o powodach przejścia, no ale też dzwonimy do poprzednich zarządzających i od nich czerpiemy ich opinię i sprawdzamy, czy prawdę powiedział nam kandydat. No i jeszcze jedna przykra prawda, rekrutacja nie kończy się tu i teraz, ona się kończy po okresie próbnym. To znaczy w czasie okresu próbnego wyjdzie postawa naszego kandydata. I teraz jeżeli my mamy profil idealnego kandydata, nawet liczbowo określony, ja wyceniam, dajmy na to, że negocjacje wyceniam na dziewięć punktów, bardzo mi zależy, ale wiedza tylko na trzy punkty, to później robiąc zadania, no sprawdzam, ile punktów kandydat uzyskał. I mamy dwa wykresy, widzimy, jak daleko kandydat jest od wzorca idealnego i kierujemy się później tylko i wyłącznie wykresami.
O co jeszcze możemy zadbać? To w momencie, kiedy szukamy naprawdę wyspecjalizowanej osoby, bo bywają takie branże, gdzie trzeba nam naprawdę kogoś bardzo wąsko wyspecjalizowanego, warto udać się do agencji headhuntingowych, które mają swoje bazy albo potrafią dotrzeć w prosty sposób do takich kandydatów.
Jeżeli piszemy ogłoszenia, to tak z rynku handlowego podpowiem Państwu, że te kreatywne lepiej na ten moment działają. Po pierwsze, publikujmy w różnych źródłach różne ogłoszenia, ale jeżeli już będziemy publikowali, zwracajmy uwagę na to, żeby pisać o misji, o wizji, nie pisać, że jesteśmy firm, firmą z trzydziestoletnim doświadczeniem, tylko dołączyć do zespołu pasjonatów, którzy codziennie walczą o to, by klient miał lepszy świat. Tego typu ogłoszenia się lepiej sprawdzają. A naszym i Państwa gościem jest Katarzyna Latek-Olaszek, H R Business Partner i konsultant do spraw rozwoju osobistego, a znamy się ze studiów coachingowych, to znaczy ja uczyłem się, a Kasia wykładała, a spotkaliśmy się, by rozmawiać o rozwoju osobistym. Witamy Cię, Kasiu.
Witam bardzo serdecznie.
Witaj, Kasiu.
No i zaczniemy właśnie od rozwoju osobistego, tak szeroko pojętego. Powiedz nam, czym, jak, jak dobrze wybrać, czym się charakteryzuje dobrze zaplanowana ścieżka rozwojowa. No i też będzie mi miło, jak coś powiesz o coachingu, bo bardzo dużo mitów o coachingu narosło do tej pory i wiem, że ludzie mają dystans do tej metody rozwojowej.
No właśnie, dystans wynikający z tego, że troszkę dużo um, mitów i różnych nieprawdziwych opowieści na temat coachingu krąży i to się też bardzo dobrze sprzedaje, bo mity też bardzo dobrze się sprzedają. A czym jest coaching? Coaching, podobnie jak mentoring, to metoda rozwojowa. Co znaczy, że jest metodą rozwojową? To znaczy, że u podstaw i fundamentów metody ma dobrze zbadane, opisane i naprawdę rzetelne różnego rodzaju badania dotyczące części psychologicznej. Same metody rozwojowe mają służyć temu, żeby klient umiał realizować zmianę w sposób zdrowy, zgodny z jego wartościami i obfitujący w korzyści dla niego i tych, którzy w tej zmianie biorą udział.
Czy są jakieś kluczowe elementy w doborze takiego właśnie coacha, konsultanta? Bo jak wiemy, ludzie są różni, no i nie zawsze muszą sobie pasować.
Mhm. Częste pytanie od firm i też klientów indywidualnych, na co zwracać uwagę, żeby wybrać dobrego coacha, mentora czy konsultanta. I chcę powiedzieć, że my w Polsce, pozwolę sobie użyć takiego sformułowania, jesteśmy całko, całkiem nieźle rozeznani, jeśli chodzi o kwestie certyfikacji, różnego rodzaju dyplomów i tej części takiej merytorycznej. A ja bym chciała zwrócić uwagę na dwa aspekty, które mogą być takim ważnym elementem i zarówno dla firm, jak i klientów indywidualnych. Pierwszy aspekt to jest, jak wygląda rozwój zawodowy coacha, mentora czy konsultanta. Czego nowego on się uczy, czego się oducza i jak aktualizuje swoją wiedzę i umiejętności w oparciu o zmiany na rynku, na świecie i w oparciu o nowe potrzeby klientów. Wraz z tym rozwojem zawodowym dodałabym też taką wisienkę, o której warto pamiętać, czyli poza tym rozwojem zawodowym, jak wygląda ten właśnie rozwój niezwiązany z wykonywaną rolą, czyli jakie ta osoba ma pasje, Jakie ma zamierzenia, jakie ma pragnienia i jak je realizuje. Czy w ogóle tą sferę ma w swoim życiu rozwijaną? Bo wtedy kontakt z takim czy konsultantem, czy coachem od razu obfituje w bardzo takie żywe jakości. I to jest pierwszy taki element. Drugi, bardzo mocno zachęcałabym do sprawdzania poza doświadczeniem, bo to jest oczywiste, że chcemy doświadczonych coachów, konsultantów, mentorów, czy poza tym doświadczeniem jest też obszar wyciągania wniosków z tego doświadczenia, refleksji na temat tego doświadczenia i autorefleksji, bo to daje nam taką um, perspektywę, że mamy do czynienia z osobą, która jest przytomna, uważna i funkcjonuje w rzeczywistości, też sprawdzając u siebie, jak mi z tym, co robię, czym się zawodowo zajmuję.
Mhm. Okej, czyli dostaliśmy taki wzór na dobór osoby. Jeszcze tak mamy czterdzieści sekund, więc może wspomnisz o jakichś takich typowych przeszkodach w dojściu do celu, no bo masz różne metody i pewnie przeszkody też się różne zdarzają.
No właśnie, te przeszkody to jest w ogóle fascynujący temat, dlatego że dojście do celów, pragnień i tęsknot to jest coś, co cały czas hula i występuje w naszym życiu. Ja bym zwróciła na takie trzy. Pierwsze, sprawdź, czy nie zostałeś, nie zostałaś zakładniczką, zakładnikiem swojego celu i ambicji, bo to oznacza wysokie napięcie w tobie i tym samym trudność w realizacji celu.
Mhm.
Drugie, sprawdź, sprawdź fizycznie, jak występuje u ciebie połączenie pomiędzy głębokim pragnieniem realizacji tego celu, czyli to, co masz w sercu, tym żarem, tym ogniem do tego celu, a tym, jaką masz siłę i moc i też trochę tej agresji, żeby wyjść do tego celu i to jest splot słoneczny, no i fundamenty, jakie masz zasoby.
Musimy drugą? Mhm. I przepraszam. Okej, tak. I zasoby. Czyli mamy trzy. Bardzo Ci, Kasiu, dziękujemy za spotkanie.
Bardzo dziękujemy.
Państwu również bardzo dziękujemy i zapraszamy do oglądania nas w kolejnych odcinkach.